No, witam już w odcinku trzecim rozważań przy drążku. Dzisiaj tak rozpocznę blogowo. Zmierzam właśnie w kierunku miejscówy, gdzie cały content właśnie rozważań przy blogu się rozpoczął. I tak właśnie spacerowo, bo wracam sobie rowerem do domu. Trochę coś Wam przykręcę, już jest koniec sezonu praktycznie nad Waldsee. Zresztą już to widać, bo już są końcówki. Jakbyście sobie zobaczyli, to praktycznie właśnie ja teraz zmierzam w kierunku miejscówy. Jestem tutaj blisko wejścia, koło Strandbad. Generalnie to powiem Wam, że dzisiaj trzeci odcinek może poświęcę temu, jak to było dzisiaj właśnie w pracy. Szczerze powiem Wam, że jeśli to wygląda o pracy, to było dzisiaj mega, mega ciężko, nie? Że praktycznie gdyby nie moja tam jakaś inicjatywa, no to nie dałoby się tego przetrwać, nie? Że tak generalnie to pewnie się spotkacie właśnie z tym, gdzieś tam wykonując swoją pracę za granicą, że czasami są, może i nie tylko za granicą, właśnie idę koło takiego lokalu, który tutaj powstał nad Waldsee, ale za dużo on klientów nie ma. I tak właściwie to powiem Wam, że myślałem dzisiaj w pracy, był taki moment, że mówię, nie dam sobie rady, nie? Kurde, praktycznie miałem zadania, więcej zadań niż czasu na wykonanie tych zadań, więc ja już to zauważyłem, pewnie to się tyczy też właśnie zadania nie do wykonania, o tak nazwijmy ten odcinek. Zadania nie do wykonania. Praktycznie teraz będę szedł koło tutaj, koło miejsca, gdzie robią ludzie ten standboard padding. Jakbyście zobaczyli, to właśnie tutaj jest ten standboard padding, tam jeszcze na plaży jest pełno ludzi, nie? Pewnie trochę widać, nie chcę tak za bardzo filmować i tak zmierzam w kierunku właśnie miejscówy, gdzie najczęściej te blogi chciałbym nagrywać, czyli przy drążkach, ale dojdziemy do drążków, trochę rozkminię temat zadań nie do wykonania i od drążków pójdziemy koło plaży, koło takiej Schweinebruch, koło taka dzika plaża, na której generalnie nie powinno się kąpać, i dojdziemy do takiej miejscówki, gdzie właściwie to te rozkminy najbardziej mi poręcznie kręcić, nie? No i powiem Wam, że No, we pewnie wielu pracach się spotkaliście z czymś takim, że zadania, które są wam powierzone czasowo i jakoś tam funkcjonalnie są nie do wykonania. No i ja takie coś mam, nie? Że generalnie to tylko dzięki własnej takiej polskiej zaradności jestem w stanie niektóre zadania ogarnąć. Bo powiem wam, że gdyby przyszedł jakiś Niemiec do takiej pracy, to by powiedział, że słuchajcie, nie jest to możliwe. No nie jest to możliwe, nie? Bo na przykład dzisiaj przychodzę do pracy, no to miałem masaż ten hot stone, właśnie tak pokrótce, co ja dzisiaj robiłem w pracy, no to dwie gimnastyki, masaż gorącymi kamieniami i później takie 40-minutowe masaże całego ciała. I teraz właściwie no, powinienem wczoraj zobaczyć, że ma ten hot stone, ale też mamy przecież recepcję, nie? Ta recepcjonistka dzisiaj, ona w porządku jest generalnie, ale taka powiem wam, że zabiegana, bo tam jeden fizjoterapeuta zachorował, więc ona generalnie musiała odwoływać jego terminy. Praktycznie nawet nie zauważyła, że mam ten hot stone, więc mi w ogóle tego nie powiedziała. Praktycznie jeden masaż przed hot stone, który trwał 40 minut, zauważyłem, że jest hot stone. Gdybym tego nie zauważył, słuchajcie, no absolutnie bym tego nie przygotował. No, te urządzenie się rozgrzewa no tak 15 do 30 minut, nie? Te kamienie, no 30 minut lepiej. I powiem wam, że wiele osób, gdyby to zauważyło praktycznie już przed masażem, już miałem wchodzić do kabiny, było dwóch takich obcokrajowców, oni byli z Indii. Oni byli z Indii, z Indii jest dużo informatyków, nie? Tutaj w Niemczech. I powiem wam, że zauważyłem to w planie, mówię do niej, już wielka panika, ale ja właściwie to umiem to wszystko zrobić tak na szybko, więc praktycznie tylko opanowałem się, bez żadnego tam większego stresu i cak. I wziąłem te praktycznie ten kamienie zdjąłem z góry. Wziąłem to szybko, włożyłem do podgrzewacza. Zaprowadziłem już ten podgrzewacz do innej kabiny. No i to włączyłem. I zrobiłem to w ciągu, ja wiem, 2 minut. Wiele osób, powiem wam, że gdyby to byli tutaj rodowici mieszkańcy Niemcy, gdyby przyszło im takie coś zrobić, to by powiedzieli, że tam właściwie jest ta miejscówka. O, to tutaj się zbliżam właśnie do miejscówki, skąd te blogi się narodziły, jakby ta inicjatywa już rok temu, jak tutaj bardzo dobrze ćwiczyłem, nie? To tutaj właściwie mój pomysł, mój content się narodził, nie? Tutaj jak będziecie widzieli, to praktycznie jest taki tor, na którym pokonuję jakieś tam przeszkody, a tutaj praktycznie jest cała ta miejscówka, nie? Gdzie rozważania przy drążku się toczą, nie? No teraz tutaj akurat się nie da poćwiczyć, bo praktycznie jest za dużo, za dużo ludzi, więc nie będziemy tutaj nic kręcili dzisiaj, żadnego treningu.
Praktycznie tutaj przychodzą tylko dzieci się bawić, bo tak naprawdę to nikt więcej tutaj nie przychodzi ćwiczyć, nie? Nie wiem, parę razy jacyś tam biegacze się podciągali, ale nigdy nie widziałem nikogo, kto by tutaj robił trening kalisteniki. No i zrobiłem te kamienie, ale mówię, że gdyby to przyszli jacyś Niemcy, to by powiedzieli, że to jest niemożliwe, dajcie mi czas, że ja nie mam kiedy tego uszykować. I tak samo między tymi masażami, nie? Które trwają po 40 minut, na przykład dwa wpisane ciurkiem, normalnie po godzinie powinno być 10 minut przerwy, tego nie było. Tego nie było, więc praktycznie przeskakujecie tylko z kabiny do kabiny i czasu absolutnie nie macie, nie? No i tak praktycznie Anmeldung, czyli ta recepcja, powinni Wam przygotować wtedy, jak macie takie dwa ciulkiem po 40 minut na przykład masaży, tak jak ja dzisiaj miałem takich, żeby Was nie skłamać, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie? W tym dwa były ciulkiem, jeden drugi, później znowu były między nimi 10 minut przerwy, dwa następne ciurkiem, więc absolutnie powinna Wam recepcja przygotować drugą kabinę, powinna Wam już tego klienta tam wprowadzić, położyć, wybrać z nim olej. Oni tego nie zrobili, nie? Był nowy recepcjonista niemiecki. Ja nie mówię, że zły, on jest jakimś tam kościelnym, nie? Ale praktycznie powiem Wam, że on nawet na to nie wpadł, że trzeba jeszcze ten olej wybrać, tylko wysłał mi babkę praktycznie do kabiny. No teraz będę właśnie przechodził koło tego Schweinebruch, taka dzika plaża. Zapewne będzie coś widać. Ej, serwus.
W tym momencie spotkałem grupę, która przychodzi na ten Schweinebruch, znajomych Niemców i tak mnie olśniło, że te rozważania, zadania nie do wykonania podzielę na dwie części, także czekajcie, za tydzień pojawi się część druga, rozważania przy drążku, zadania nie do wykonania.